Witam serdecznie w kolejnym odcinku serii Tanio i Taniej. Dzisiaj będzie coś dla osób chcących zacząć swoją zabawę z Airsoftem oraz coś dla osób, które interesują się tematyką nożową. Pewnie nikogo nie zdziwi, że chcę Wam pokazać e, A G M zero zero trzy, ale jest to wciąż jedna z najlepszych replik do, e, do tak naprawdę trzystu złotych, bo mniej więcej od tyłu zaczynają się już repliki elektryczne i on kosztuje tutaj siedemdziesiąt złotych. Ostatnio pod moim filmem, recenzją, e, właśnie tej strzelby był komentarz, że, e, wersja z kolbą kosztuje sto złotych, a wersja bez kolby siedemdziesiąt. No, moim zdaniem to jest troszeczkę za dużo. Więc wystarczyło tutaj chwilę poszukać i na Tajwan Ganie mamy dostępny karabin, strzelbę, przepraszam, za, za siedemdziesiąt złotych, e, dokładnie sześćdziesiąt dziewięć, a wersję short za sześćdziesiąt złotych, czyli o dziesięć złotych taniej. Czym one się różnią? E, tutaj zmieniona tylko kolba, to odtąd, e, do lufy to jest, to jest dokładnie to samo co w przypadku tej, e, strzelby, więc nie ma żadnych różnic. Jedynie ktoś chce, e, z kolbą, ktoś chce bez kolby, ma tutaj do wyboru. Ja, e, polecałbym, e, właśnie wersję bez kolby jako chyba dość nieliczna, e, grupa osób, ponieważ miałem oba te, e, w ręku te strzelby i o wiele lepiej mi się biegało z tą. Jest to też mm, limit, y, jest to trzysta F P S, więc to się bez problemu mieści w limitach C Q B, a wtedy, e, bez kolby chyba będzie wygodniej o wiele, ale każdy tutaj ma swoją opinię, nie będę w to wchodził. Kolejną rzeczą jest nóż Cold Steel Tanto Lite. E, Jest to nóż, który tutaj kosztuje sto dwadzieścia złotych, a ja go w niektórych sklepach widziałem nawet za ponad sto pięćdziesiąt złotych, więc jestem prawie pewien, że nikt z Was nie znajdzie tego noża taniej i ktoś chce kupić, jeżeli ktoś chce kupić ten nóż, to śmiało polecam właśnie z tej, e, z tego sklepu. Ja jak zwykle dziękuję za uwagę, zapraszam Was na mojego Facebooka. Jeszcze co do Facebooka to będzie coś o nim powiedziane. Jak zwykle mm, możecie napisać jakiś komentarz, komentarze są nawet fajniejsze od łapek, ale łapkę też możecie zostawić. Jak zwykle do zobaczenia, no i cześć.